A przeciwnikiem w kolejnej partii będzie Oik 2000 z Indonezji, także zaczynamy. Zobaczymy, czym rywal zacznie. D4. Okej, ostatnio graliśmy obronę Benoniego, to może zagramy dzisiaj bardziej agresywnie. Obrona holenderska. Chyba jeszcze nie mieliśmy okazji w ten sposób podchodzić do tematu, tyle że <laughs> rywal gra F4, czyli kamienną ścianę. Co wy na to, żeby tak pół żartem, pół serio odpowiedzieć w ten sam sposób? Double Duck Formation. Wow, nie wiedziałem, że mamy nawet nazwę takiego debiutu. Okej, skoczek F3, skoczek F6, naśladujemy przeciwnika. Dopóki gra w miarę sensownie, to mogę się na to zgodzić. E6, goniec D3, goniec D6, roszada, roszada, skoczek DB2. No i tutaj już to jest pierwszy moment, gdzie zagrałbym inaczej. Ponieważ tak sobie zdaję sprawę z tego, że ten skoczek na D2 stoi nieźle, ale bez szału. Choć w sumie rywal chce zagrać skoczek E5, skoczek F3. Dobra, no w sumie niech nasza zabawa jeszcze potrwa trochę. Skoczek BD7. Ale skoczek G5, ten ruch już na pewno nie może być dobry. Gramy hetman E8, żeby obronić pionka, którego rywal nam atakuje. I zagramy sobie H6. Przełamana jest tutaj nasza symetria. Ale nas to za bardzo nie boli, bo gramy C5 teraz w ogóle, agresywnie. Z planem C4. Albo nie, albo skoczek E4 po prostu. Pakujemy skoczka na piękne pole. Rywal skoczek E5, to my skoczek F6. Skoczek zbił na E4, wow. Dobra, zbiję pionkiem z F, żeby tutaj w przyszłości mieć otwartą wieżę. Rywal goniec E2, ciekawe. Nie powiem, ciekawe. Zagram gońcem na D7, może wprowadzę go na B5. Jakby rywal mi go zbił, to byłbym bardzo z tego powodu zadowolony. Okej, goniec B5 w celu wymiany białopolowych. Wydaje się być to przynajmniej nie głupie. Bo popatrzcie, że teraz przy tej strukturze pionkowej to jest jak we francuskiej. Mój goniec radzi sobie gorzej niż ten goniec E2, który ma pionki ustawione po dobrym dla siebie kolorze. Zbiję na pewno tego gońca. Dobra, i to jest kluczowa pozycja. Chyba zagram C4, żeby zamknąć sytuację na skrzydle hetmańskim, żeby nie dać rywalowi opcji C4 samemu. Tylko że teraz może spotkać mnie za to kara w postaci ruchu G4 i ataku na skrzydło królewskie, ale mam nadzieję, że rywal się nie pokapuje tak łatwo i że mnie tu po prostu nie rozjedzie. Chociaż po G4 nawet mogę się skusić na bicie, bicie i skoczek H7. W ten sposób rywal zagrał. No dobra, to wezmę na D5, na E5, przepraszam. Po F mam jakieś odskoki może, chociaż nie widzę nic specjalnego, szczerze. Ta, i rywal chyba też nie widzi. Ale dobra, wszystkie końcówki, gdzie wymienię ciężkie figury, będą dla mnie niemalże wygrane.
Zagram skoczkiem na H7 wbrew pozorom, bo mnie tu nie interesuje na razie skrzydło hetmańskie. Ja w przyszłości i tak sobie tam dojdę skoczkiem, a na razie to chcę mieć bezpiecznego króla. Także może gdzieś na G5 tym skoczkiem wylecę. Dobra, a na razie hetman H5. Skoczek właśnie gdzieś na G5. Może hetman na E2. Tak wiecie, bardziej na razie gramy zachowawczo na królu. Najlepiej to by było wymienić hetmany. I wieżę. Może lepiej zacząć byłoby od wież. Bo wiemy, że hetman lepiej sobie radzi niż... Lepiej sobie radzi ze skoczkami niż wieża. Dlatego wymienię na F1, tak po prostu na chama. Bicie, bicie i wieża F8. Okej, no tego ruchu nie rozumiem, czemu rywal zbił królem, ale niech będzie. To teraz jeszcze wpakuję skoczka do gry. No i mam wrażenie, że pięknie się to zaczyna wszystko w ogóle układać. Że rywal w ogóle ma zero kontry jakiejkolwiek. H4 też nie jest wcale jakimś rewelacyjnym ruchem, bo wtedy rywal mocno się osłabia. <clears throat> No dobra, zagram teraz takie wzmacniające wieża F5. Tu nigdy G4 się nie boję, bo skoczek bije H3 z szachem będzie. Groziło. Po jakimś hetman H2. Także spodziewam się, że rywal w ogóle może szybko mieć przerąbane tutaj niestety. I to by było dość smutne. Wieża na pewno sobie tutaj dobrze radzi. Zwalniam pole F7 dla hetmana. Hej, rywal samemu chce wymienić hetmany, ale no wtedy te wieże zostaną jeszcze na szachownicy, szczerze. I tak ta wymiana też mnie nie wiem, czy tak faworyzuje, bo w sumie wtedy ta wieża nie będzie miała za bardzo dobrego odejścia, ale mam pewien plan. <laughs> Mam pewien plan, widzowie. Skoczek F3. Grożę wzięciem wieży, ale rywal może zbić tego skoczka mojego. Tyle, że wtedy zwalniam pole dla wieży, robiąc rentgen, związując po linii G. Wieża G5. Wieża G5, moi drodzy. I zdobędę hetmana na tym. To nie oznacza od razu, że będę miał wygraną, bo jednak mam tylko hetmana, a samym hetmanem nie zdziałam cudów. No chyba, że rywal tego nie zaakceptuje, prawda? No to... Dobra, żeby tu podkręcić troszkę poprzeczkę, to zbiję hetmanem na G4 i zbiję wieżę. Rywal zbije pewnie wieżę również. I chciałem wam właśnie zademonstrować tę końcówkę, która według mnie jest pięknym dowodem na to, co się dzieje, jak nie rozumiemy tematu wymiany figur. Czyli kiedy rywal posiada figurę, która zupełnie się męczy. No bo w tych kategoriach trzeba mówić. Ja się nie zdziwię, jeżeli rywal się podda zaraz. <clears throat> Po król H2 gram G5, król G3 H5.
Tak jest, G5, król G3 i H5. Król nie ma przejścia do naszego obozu. Król H3, król E7. No i G4. Mógłbym zagrać skoczek F2 z planem bicia, ale wtedy wypuszczę gońca. A ja wolę tego gońca tu trzymać, także zagram H4. Ok, zbiję królem na E6. No teraz też cały czas skoczek F2 mi rywal pozwala zagrać, ale wtedy jakieś odejścia królem będą możliwe, dlatego bardziej bym się pobawił. Zagrał najpierw A5, B6. Oj, rywal sobie w ogóle nie zdaje sprawy z tego, jak te pionki ustawia. I chyba się po nie przejdę, wiecie? Patrzcie. O nie, to teraz to jest zły moment akurat. Dobra, zagram król E7. No i król G1, teraz już skubany wie, o co chodzi. Król D7. Król E6. Mam nadzieję, że nie powtarzam ruchów przypadkowo. Dobra, no i wezmę teraz tego pionka, żeby nie podstawić tutaj. Zaraz wezmę na A4. Tak jest. No i co? Najlepsze jest to, że mogę wrócić na pole D3, skąd przyszedłem. I nic mnie zupełnie to nie kosztowało. Skoczek D3. No i rywal dalej robi to samo, tyle że stracił dwa pionki. Smutna pozycja, naprawdę. Nie ma ruchu gońcem. Przeciwnik. Tak jest i poddał się. Przeciwnik się poddał. No co wam powiem o tej partii? No rywal miał naprawdę naprzeciwko siebie genialnego stratega. Równiutka pozycja, zagrałem C5. No i tu już był... Chociaż tutaj Kompek mówi, że stał lepiej przeciwnik, ale pogoniec B5 już było wszystko super. Jak tutaj powymienialiśmy to. Tą pozycję już komputer uważa za +2 dla czarnych, mimo że jest równy materiał i wszystko, bo no nie ma zupełnie o czym grać przeciwnik. Tak, i zwycięstwo. Dobra, zagramy dziś wyjątkowo jeszcze jedną partię, bo ta minęła bardzo szybko, także lecimy z Lede Jiangiem z Wietnamu, tak? Dokładnie. Zagramy E4, C5, skoczek F3, D6 ze strony przeciwnika. No to wejdziemy sobie w otwarte obrony sycylijskie. Skoczek bije D4. Mam nadzieję, że znajdzie się rzesza fanów, która będzie z tego powodu zadowolona. Także jedziemy i po A6 zagramy Dawidowo-czerwowe posunięcie H4, które grywa ostatnio na turniejach. Mój znajomy Oskar Wieczorek też tak gra. Jest rzesza ludzi, która lubi te posunięcie i nie ma co się im dziwić. To jest ruch, po którym właśnie czarne często nie mają takiej jednoznacznie dobrej odpowiedzi i muszą za to czasami przypłacać gorszą pozycją. Ale B5 jest na pewno sensowne. B5 wygląda jak sensowny ruch. I na B5 No właśnie, co na B5? To jest dobre pytanie, bo A3 na pewno nie. Bo po co? Może tak by gońca na G5 wpakować? Chociaż po H6 nie mam goniec H4. Niestety. No dobra, zastanówmy się na spokojnie. Tu na pewno kryje się za tym ruchem jakaś idea, tylko musimy ją znaleźć. F3 z planem G4? To ma sens. Albo goniec E2 wbrew pozorom też ma sens. Bo B4, koń D5, koń bije 4 to jest zawsze ryzykowne. Właśnie dlatego, że tu często będzie goniec na F3, albo goniec E2 rywal ma jeszcze goniec B7 z atakiem na pionka E4. I jak muszę zagrać przy gońcu E2 F3, to może być niepokojące, ale może gońca na F3 wprowadzę. Tyle, że B4, koń D5, E6. No tam bije. Dobra, zagram tu goniec E2, niech stracę. Zagram goniec E2, niech stracę. Tu do G4 się przygotowuję. Taki nie sądzę, żeby to było krytyczne. Pewnie komputer lubi, jak się pcha pionka dalej, ale nie za bardzo to rozumiem. W ogóle zbliżamy się niepokojąco szybko do rankingu 2000, także jest grubo. A ja jeszcze partii nie przegrałem. Goniec B7 i goniec F3, to była moja idea. Cały czas z planem G4, G5. Na B4 gram koń D5. Prawdopodobnie najlepszy to jest koń D7, koń E5 w celu wymiany skoczka za gońca. Ale na koń D7 mamy G4. Okej, rywal E6, a, czyli teraz chcę zagrać B4, słusznie. Słusznie, dlatego zagram A3, żeby nie dopuścić do B4 już teraz. Pytanie, czy E5 nie miałem zagrać. E5... Ty, chyba mogłem zagrać E5 w ogóle. Przegapiłem niestety ten moment, spójrzcie. E6, E5. Goniec F3, hetman F3, DE, hetman A8, ED. No w sumie bez szału tamta pozycja. Znaczy konie 4 i powinny stać białe lepiej, ale spokojnie, będą jeszcze szanse na dobry ruch. Dlatego zagram G4 z planem G5 od razu. Ponaparzamy się trochę. Co by nie. Jestem ciekaw, gdzie rywal schowa króla. O, już chyba wiem gdzie. Ale to dobra, to zaczekam z G5, żeby zwabić go na królewskie. I wtedy ruszę G5, bo już będę miał pewność, że szturm pionkowy będzie słuszny. A goniec na E3 i tak czy siak mi się tutaj przyda. Dlatego rywal powinien się wstrzymać długo z roszadą i najpierw rozwinąć figury skrzydła hetmańskiego, bo po krótkiej roszadzie dostaję informację, w jaki sposób on chce tutaj grać. I w jaki sposób ja chcę grać przede wszystkim. Bo pod skoczek BD7 będę musiał się zastanowić, chociaż wtedy mam G5 z drugiej strony. Bo pole D7 zostaje odebrane. Ale skoczek C6, najlepszy ruch. Rywal zagrał. Kurczę, no rywal zagrał najlepszy ruch. A co ja na to?
Tego skoczka wiem, że można często bić, ale to mi odbiera wiele taktycznych możliwości. Kurczę, trudna pozycja się robi w tym Najdorfie. Konie 5 jest groźbą. Planem koń C4. Te pole mam bardzo słabe przez to, że gońca tu nie mam. No a tak nim wracać na E2 to trochę słabo, co nie? Może goniec G2 bym zagrał. I na konie 5, G5, koń D7, F4. Tylko że koń C4 dostanę. I goniec C1? Z planem B3? Dobra! Goniec G2. Widzę, bije. Teraz H5 też nieprzyjemne, ale to GH wtedy. I też po goniec G2 może rywal nie zagra konie 5, no bo to nie jest ruch z tempem, no to wiecie. Już może rywala troszkę zniechęcę do tego, ale nie podoba mi się sposób, w jaki gram tę partię. Dobra, gram G5. Spokojnie w G4 mam goniec F4, to bez przesady. Okej, F4, koń C4 i teraz goniec C1. Wygląda bardzo brzydko ta pozycja, ale mam atak pionkowy, prawda? I krążę B3 gdzieś zaraz. Może wieżę na H3 przerzucę, żeby bronić skoczka. Ta pozycja jest bardzo bogata. I wcale nie uważam, żebym był jakoś dużo w niej słabszy. Wow, w ogóle mam nową kamerkę i pierwszy raz widzicie to, co jest za oknem. Tam jest drzewo. I ta kamerka w miarę to ogarnia, tak jak patrzę tutaj, nie? W tym miejscu. Nice. Opłaca się streamować. Fajnie, fajnie. Nowe zakupy, nowe... No, cieszę się, jak mogę w lepszej jakości robić rzeczy. <clears throat> No właśnie, i teraz przed rywalem zagwozdka. Co on chce w ogóle w tej pozycji osiągnąć? W którą stronę chce zrobić roszadę, bo to też nie jest prosto ocenić. Długa też jest bardzo ryzykowna. Nie mówię nie. Ale krótka... Pod te H5 się wpakować, to też trzeba mieć jaja. Dlatego w ogóle nie wiem, czy moja pozycja po prostu nie jest lepsza w tym momencie. Hej, rywal ma pięknie ustawione figury, ale co dalej? Wieża C8. Czyli dobra. Dostaliśmy informację, że rywal raczej długiej roszady już nie zrobi. Nawet jestem pewny tego. <clears throat> No i jak mogę to wykorzystać? No mogę zagrać H5. Z planem G6. No i w sumie to zrobię to. Bo czemu nie?
Rywal zagra H6, okej, no podziurawimy się obaj. Ale wydaje mi się, że ja mogę wnieść większy sprzęt do ataku tutaj. G6 to HG i po HG, ujojojojoj, tutaj wieża leci. Na PFG mam koń bije E6. Także nie wiem, czy taki ruch jak koń F8 w ogóle nie jest najlepszy tutaj. Żeby bronić się przed moim ruchem G6, bo G6 jest groźbą. Bo rywal nie może bić tym, bo skoczek na E6, no a po HG, HG, okej, wymiany, ale potem co z pionkiem F7? Skoro nim ruszyć rywal nie może, to będzie GF groźbą. I troszkę króla osłabię, chociaż tam konie F6 i niejasna pozycja. Ale tam bicie i koniec H3, no zobaczycie zaraz zresztą, co ja wam będę mówił. Ale już czuć na rywalu, że gra dużo wolniej i dużo bardziej zaczął szanować ten mój atak. Respektować go. W ogóle naprawdę nie zdziwię się, jak tutaj Kompek powie, że jest +1 dla białych. Znaczy ja szczerze powiedziawszy jestem bardzo słaby w ocenianiu tego typu pozycji. Dlatego szczerze nie wiem, jaka to jest ocena. Ale wydaje się, że białe nie gorsze. Konia 3 to jest taka tematyczna sztuczka, że wieża A3 i B4. D5. Rywal atakuje mnie w centrum. Ja go na królewskim, on mnie w centrum. Widać, że ogląda mój speedrun. Ale nie wiem, czy to jest dobry moment, bo wydaje się, że mogę tego pionka po prostu zbić. Czemu nie? No bo mam dwóch atakujących jeszcze. Wait, what? Co się dzieje? Tutaj w ogóle. Ależ on to rozkminił. Jakie tam procesy myślowe musiały zajść w ogóle, żeby to znaleźć. Wow. No, no, no. To mnie teraz rywal zaimponował. Znaczy nie wiem, czy to w takim konkretnie poważnym tego słowa znaczeniu, ale zaimponował mi, to prawda. Nie no, to generalnie nie może być dobre. Ja w takie ruchy nie wierzę. Gdzieś bym tego hetmana zaatakował, przepędził, bo on mi chce dać szacha na G3 i zbić na G5 albo na E3. To zagrałbym skoczkiem na E2, aby się uchronić przed szachami. No a jak zbiję na G5, to tam mi korona z głowy nie spadnie, prawda? Zbiję na E6. Hetman weźmie na G2, ED, król D7. No czarne tam się trzymają chyba wbrew pozorom. Też konia F5 tam mam jeszcze. Dobra, let's go! Jak rywal się z nami bawi, to nie będziemy gorsi. Co by nie. Naparzamy się.
Okay, hetman wziął na G5 i teraz moja idea główna, czyli oddaję w ogóle gońca podbicia, ale ja biję na E6 i potem na D7. Bardzo trudna pozycja. Rywal gońcem na G2, ja ED7. Król bije D7, no bo inaczej zbije wieżę. I wtedy koń F3. Szachuję króla z atakiem skoczkiem na hetmana. I dlatego najlepsze jest bicie hetmanem w ogóle na G2. Ja wtedy biję na D7, król bije na D7 ponownie musi i koń F5. Grożę z biciem gońca, szachuję. ED. No właśnie, to nie jest jeszcze takie oczywiste oczywiście. Oczywiście oczywiste, bo tym skoczkiem po biciu królem na D7 nie mam aż tak wielu dobrych odejść, jak mi się wydawało na początku. Mianowicie chyba pole F5 to w ogóle jedyne odejście, które realnie mi coś daje. Że po króle 8 mogę zbić na G7 z szachem i dzięki temu coś tu faktycznie mogę na tym ugrać. No bo tak odejść na F3, no to króle 8 i co dalej? Skoczek wisi? Okej. Szach? Co tu jest nie tak? Czemu rywal dał mi wieżę? Nie wiem, ale jak rywal dał mi wieżę, to ja zagram królem na D2. Bronię wieżę w ten sposób. Bo po wieża G1 było goniec H4, co mi się troszkę nie podobało. Bo i tak rywal mi tego króla wyrzucał. A to zawsze ładnie wygląda takie posunięcie. I uważam, że to jest dobry ruch. Po goniec G5 gram król C3, król B3, król A2. To jest moja idea. Chodzi o to, że rywal nie ma jak dać szacha mi hetmanem <laughs> na trzeciej linii. I na C6 też nie, bo skoczek broni. Goniec też nie ma, bo wszystko się zasłania idealnie. Na czas. Także mam wieżę i skoczka. I skoczka więcej. Tak jest, goniec F6. Aha, rywal chce zagrać po król B3, hetman D5. Sprytnie, nie powiem. O kurczę, dobry ruch. Dobra, zagram hetmanem na D3. Tu też hetman C6 może działać, ale to król D2. Albo nie, bo po król D2 jest goniec G5. I po król D1 hetman bije H1. To nie, to tak nie chcę. Nie podoba mi się to. Dlatego zagram... <laughs> Chciałem zagrać goniec C1. Dobra. Spadamy tą wieżą, bo ona mi się tu bardzo nie podoba. Gram wieża F1. Na hetman C6 gram król D2. I teraz na goniec G5 mam już skoczek F4, bo wieża mi broni tego pola.
Ej, króle 7. Nie no dobra, to ja w ogóle biję tego gońca od razu. Bo on mnie tu wkurzał mocno. Dobra, i co teraz? Dobra, wezmę też tego gońca, bo ten też mnie wkurzał mocno. I wprowadzę ostatnią figurę do gry. Miałem więcej materiału, teraz mam trochę mniej. No ale przez to rywal nie ma jak mnie zamatować. Tam wieża C8, no to król B3 i król na A2. Tak, po król B3 najważniejsze, czy nie ma mata na C4, ale mogę zbić i uciec królem, także jest spoko. Król B3, wieża C8 i król A2. No i król wykonał piękną pracę. Pewnie trochę się zmęczył, ale ostatecznie znalazł się w miejscu, w którym powinien być, czyli na bezpiecznym schronieniu. Okej, A5 ze strony przeciwnika. No tu próbuje przeciwnik coś, wiadomo, nie? Ale chyba nic nici mu z tego, kiedy gra ze Szparumenem. O kurczę, na H7 mogłem bić, nie widziałem. Ajajajajaj. Tam byłby macik już, no ale trudno, trzeba powalczyć jeszcze o mata. Może to lepiej, tam na H7 jakbym zbił, to nie daj Boże jeszcze byłyby kłopoty. Czekajcie, to w ogóle... A nie, to wisi od... A tu już mogłem bić na... No tak, ale wtedy mógłbym mata podstawić, a tak to zabezpieczyłem króla. Tak, wyszło ok. Wyszło ok wszystko. Hetman C4, no dobra, no to wymienimy, ale to pozbawia rywala jakichkolwiek szans. Wjeżdżam na siódemkę, biję na H7 i rozprawię się tu z rywalem zaraz. Koń D4. Atak na wieżę, atak na pionka. Wieża pewnie na H2. Bo czemu by nie w sumie? Na co nastąpi właśnie skoczek bije B5. Wieża C5, wow. No dobra, no to pcham. Pcham jak cham. Wieża H8. Z planem H7. No i o co chodzi? B4, no to ja dalej pcham. I po króle 7 majstersztyk, typowy motyw w wieżówkach. Wieża A8, wieża H7 i wieża A7. To jest motyw, który polecam się naprawdę pouczyć, bo akurat ten wyjątkowo się przytrafia. Że rywal niby bije pionka, no ale ja wtedy gram wieża A7.
No i co, rywal będzie to grał, ta? No to ładnie. To chwilę pogramy jeszcze. Chociaż coś długo myśli. No i zrezygnował w tym momencie akurat. Uff, dobra. Chwilę pograliśmy. Dwie partie. No muszę przyznać, że tu w tym Najdorfie po B5 nie wiedziałem, jak zareagować. Także muszę to sprawdzić sobie, bo H4 to jest ruch, który na pewno kiedyś bym wrzucił do swoich tutaj repertuarów. Jestem ciekaw tylko odnośnie tej pozycji. Pogoniec C1, bo mi się wydaje, że białe to są bardzo dobre. A komputer mówi, że równa. Że równiutka, 0-0. Wow, wieża C8 i H5. Dalej równa. Nie, w ogóle tu -1. Ale nie rozumiem w ogóle dlaczego. Ciekawe. No trudno, nie rozumiem tego, ale tu już się... Ja też nie rozumiałem tego, co się działo później zupełnie. I było... Dobrze się bawiłem na pewno. No i jakoś to wyszło. Dobra, także tym samym dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Widzimy się w kolejnych seriach. Znaczy w kolejnych odcinkach serii. Trzymajcie się, szachowa Polsko, bajo!